Cześć, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Tarot dla duszy to takie krótkie spotkania przy kartach z przesłaniami właśnie wprost do Twojej duszy. Te czytania są ponadczasowe. Dana wiadomość jest Twoja dokładnie wtedy, kiedy Cię znajdzie i faktycznie dotknie jakiejś głębokiej części Ciebie. Dziękuję, jeśli zostawisz łapkę w górę, komentarz i zachęcam do subskrypcji kanału. W dzisiejszym rozkładzie trzy karty główne, od lewej dziewiątka buław, as kielichów i ósemka buław. Ta sekwencja liczb w kartach buław dziewięć, osiem przypomina mi odliczanie. Już za chwilę coś się zacznie, coś się skończy, a coś się zacznie. Nastąpi jakiś moment kulminacyjny reprezentowany przez asa kielichów. I przesłanie dzisiejszego rozkładu to bądź wytrwały, pozostań wytrwały, wytrzymaj, bo jesteś już tuż, tuż, jesteś niesamowicie blisko Twojego asa kielichów, Twojego cudu. A rzeczy dzieją się teraz szybko, bo energia pędzi w ósemce buław. Na poziomie właśnie energetycznym, tym niematerialnym, energia jest rozpędzona i tętni życiem. Ta energia wręcz niesie życie, niesie moc twórczą, moc kreowania, niesie ją Tobie. Tylko wytrzymaj jeszcze ciężar oczekiwania. Pozostań skupiony i zdyscyplinowany, nie poddawaj się. Nawet jeżeli nie widzisz, jak ta energia pędzi, ten moment to jest też taka próba trochę, test Twojej wiary. Wiary w siebie, w Boga, w Twoją siłę wyższą, w Twoje zdolności i potencjał, w Twoją wartość tego nadchodzącego zwycięstwa. To jest bardzo intensywny czas, który wymaga od Ciebie sporo też wysiłku fizycznego, takiej dobrej formy fizycznej. Więc dbaj o siebie. Niedługo przyjdzie odpoczynek, niedługo przyjdzie oddech. Ten as kielichów, gdy rozleje się swoją fontanną spokoju, fontanną spełnienia, to ukoi to Twoje rozgrzane, rozpalone od wysiłku ciało, serce, umysł i ducha. Przejdziesz wtedy z etapu ognia w Twoim życiu do etapu czy do okresu wody. Wejdziesz w czas ukojenia, głębokiego oczyszczenia, takiego głębokiego duchowego połączenia. Ogień czy przejście przez ogień był lub wciąż jest dla Ciebie, jeżeli jeszcze trwa, także rytuałem oczyszczenia, uzdrowienia, rytuałem przejścia. Bo ogień też oczyszcza. Oczyszcza stare, żeby zrobić miejsce nowemu, podobnie jak wypala się glebę. To doświadczenie okresu ognia w Twoim życiu jest kolejnym etapem na Twojej drodze. Po nim nastąpi okres wody, gdzie ta Twoja wypalona gleba zostanie obficie, zasłużenie podlana, po to, żeby już niedługo znowu dawała obfite plony. Mówiłam o energii, która niesie życie, moc kreowania.
Jeśli czujesz się zmęczony, wypalony, jeżeli Twoja dusza też się tak czuje, to wytrwaj, wytrzymaj, bo jesteś już bardzo blisko. Twój as kielichów mknie do Ciebie, więc bądź gotowy otworzyć swoje serce i pić z niego. Zmiana dzieje się tu i teraz, w chwili obecnej. Kiedy ego w końcu dostrzeże szaleństwo w próbie kontrolowania wszystkiego, dojdziesz do świętego rozdroża w swojej własnej ewolucji. Trzymaj się teraźniejszości, nie wychodź zbytnio przed strumień. Wkrótce uwierzysz, że nadejdzie tylko tyle, ile trzeba, byś sobie z tym poradził. Zmiana dzieje się tu i teraz, w tej chwili. Twoja przyszłość jest teraz, z każdą sekundą. Nowe jest tu i teraz, więc bądź gotowy otworzyć swoje serce i czerpać z niego. A jednocześnie nie próbuj wszystkiego kontrolować. Pozwól strumieniowi płynąć, tak jak to leży w jego naturze, jego tempem, żeby wszystko przychodziło w swoim czasie. Nie próbuj wszystkiego kontrolować, a płyń ze strumieniem i trzymaj się teraźniejszości. Fajnie, że byłeś tu dzisiaj na tym krótkim spotkaniu z Twoją duszą. Życzę Ci wspaniałego dnia lub spokojnej nocy, w zależności od tego, o której godzinie tego słuchasz. Dbaj o siebie. Do zobaczenia.